A pani by chciała obiadek zjeść, a Kicia nie daje. Spać se poszła. Miauczała, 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 żeby ją wziąć na rączki. Tutaj muszę taką nóżkę na nóżkę, żeby nie spadła. O. I teraz troszkę się bawi, a ja to chcę zjeść. Pani tutaj obiadek ma i chce jeść, a Kicia tutaj troszkę zagląda. Nie, nie wolno zaglądać do obiadku, nie wolno. Kicia jak ładnie będzie siedziała, to może siedzieć, tak? Bez atakowania tutaj. Jak chcesz, to se siedź. A ja będę jeść. Nie, nie wolno do obiadu. Te niuncia. Tak, tak, to będziesz spadać. Ładnie trzeba usiąść, ładnie. Tu ładnie kotek siedzi, nie wymyśla. No. Ładnie siedzi już? Pokaż. No, ładnie siedzi. Ładnie siedzi i już. I pani je, a kotek ładnie siedzi. No.